Przedstawić nam, skoro jest Pani taka aktywna w tej chwili.
Nie no, y, okazało się, że
Tak jest.
Tak, a tu tymczasem przywrócimy jeszcze stan normalności. Tu jest Polska.
Tak. Tu jest Polska, a nie żadna. Możemy tutaj proszę. To nie jest nasza flaga. Za to nie płacimy.
Tu jest Polska, nie Bruksela.
Trzeba narzędzia.
Nie, idzie, idzie. Idzie, idzie. To się nawet będzie nadawało do gry. Bardzo proszę, odłóżmy to na miejsce, panie pośle.
Proszę oddać tę flagę.
Słucham? Komu, szanowna pani? Komu?
To nie jest flaga.
Dziecko, zlituj się nad sobą.
Proszę się Pani zastanowić nad sobą.
Zlituj się nad sobą i jak się nie wstydzisz ludzi, bój się Boga.
Proszę sobie przeczytać nawet traktat, traktat lizboński, proszę, proszę przeczytać o, o
W ogóle nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego. Nie ma takiego państwa. Chwała Bogu, nie ma jeszcze takiego państwa. Więc nie będziemy w Polsce, w polskim ministerstwie eksponować znaków wrogich nam organizacji, które, chwała Bogu, nie mają statusu państwowego i w związku z tym tego typu emblematy nie są otoczone żadną ochroną prawną na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.
To jest dowód podległości. To ta organizacja doprowadziła do likwidacji polskiego przemysłu. Prawną.
Tu jest Polska, nie Bruksela.
Nie ma ani imienia, ani nazwiska.
Brawo.